Dużo się wydarzyło u prezesa Mączki w ostatnim czasie, ponieważ Krzysztof Mączka, jadąc na mecz polskiej reprezentacji przeciwko Litwie, wraz z córką dołączył do quizu S T S, odpowiedział na pytania i tuż przed rozpoczęciem meczu dostał telefon z S T S-u, że w przerwie ma udać się na środek murawy i odebrać nagrodę dziesięć tysięcy złotych. Odebrał tę nagrodę. Jest filmik nawet na stronie Łączy Nas Piłka, gdzie prezes Mączka odbiera nagrodę. Jak z nim rozmawiałem, mówi, że nie takie pieniądze wygrywał, ale normalnie jak zdołał sobie gdzieś tam yy, wybrać yy, typy. No ale tutaj dziesięć tysięcy, mówi, że bardzo się cieszy, jest zaskoczony. Początkowo mówił, że myślał, że to żart, że ktoś z autobusu tego, z którym jechali na mecz, wiedział, że zagrał i mu zrobił dowcip.
Wiedział, że zagra w quizie i...
Natomiast no nie, bo jest filmik, jest wszystko udokumentowane. Prezes Mączka odbiera dziesięć tysięcy. Też gdzieś tam przy wpisie Sebastiana Padiaska prezes Mączka też gdzieś tam odpowiadał, że, yy, że też miał takie myśli, żeby zrezygnować. Natomiast, no, natomiast gdzieś w, w ostatnim czasie zaczęło się robić dobrze wokół ekipy z Łańcuta. Gratulujemy prezesowi Mączce. Może ten, to, ta nagroda, nagroda zwiastuje lepsze jutro u niego w, w, w klubie i w jego życiu prywatnym również.
No.